Tato, boję się potworów w nocy. Myślę, że potrzebuję opiekunki. Zobacz, kogo znalazłem.
Wow, synu, sam chyba będę potrzebował opiekunki po tym, co zobaczyłem.
Tato, mówię poważnie.
Nie, nie mówisz, nadal pamiętam, co się stało ostatnim razem. Szczerze? Jestem z ciebie dumny, synu, ale to nadal było trochę nie na miejscu.
Tato, obiecuję, że to się już nie powtórzy. Naprawdę potrzebuję opiekunki tym razem. Proszę?
Masz osiemnaście lat? Nie wierzę, że nadal boisz się potworów.
Boję się Didiego. Chowa się pod moim łóżkiem.
Ile razy ci mówiłem, że ten Diddy nie istnieje?
Ale tato, proszę.
No dobra, znajdę ci opiekunkę.
Jesteś najlepszy.
Hejka, ty jesteś Adam, prawda? Chyba jestem twoją opiekunką na dziś.
Hej, to będzie najlepsza noc w twojej karierze.
Ile masz lat?
osiemnaście.
Ahahaha, i nadal boisz się potworów?
Rizap, pomóż mi ją zrizować. Gdybyś była potworem pod moim łóżkiem, to bym tam schodził codziennie. Gdybyś była potworem pod moim łóżkiem, to bym tam schodził codziennie.
Dobra, to było słodkie. Nie spodziewałam się takiego tekstu po tobie.
Ta noc będzie dla ciebie niezapomniana.
Tylko żebyś wiedział, mam chłopaka.
Spokojnie, właśnie cię poznałem.
Hahaha, jesteś zabawny, ale nie mówiłam o tobie. To on...
Wow, ten typ jest ogromny, ale nie tak ogromny jak mój.
Sprawiasz, że się w tobie zakochuję, ale nie mogę tego zrobić. Mój chłopak nie będzie zadowolony, jeśli się dowie.
Kto powiedział, że musi się dowiedzieć?
No dobra, tylko ten jeden raz.
U P A.
Nie wiem, jak to zrobiłeś, ale nie mogę chodzić. Tylko jedno mnie zastanawia. Dlaczego twój kolega był pod łóżkiem?
Cow. Jaki kolega?
No taki duży, miał ciemną karnację skóry. Mówił coś w stylu zacznij się naoliwiać. Podał mi oliwkę dziecięcą.
O nie, nie. On jednak istnieje.